All doctors to the E R.
Code Blue, room three oh five.
Five, three, two, one.
Projektując i pracując nad grą, zaczęliśmy się ścigać rzeczywistością, bo się okazywało, że wizje, które mieliśmy dystopijnej i bliskiej przyszłości, co się może wydarzyć, jeżeli świat się potoczy w tym kierunku i potoczy się w złą stronę, <laughs> okazywało się, że bardzo często rzeczywistość nas wyprzedza, czyli rzeczy, o których myśmy myśleli, czyli ten system ratingujący obywateli, który, który, który jest w naszej grze, pojawił się w Chinach, tak? Co więcej, czytając rozmaite gazety, nagłówki gazet, okazywało się, że bardzo często one są bardziej dystopijne niż to, co my myśmy pro, pro, projektowali. O ile mogę nie oglądać telewizji, to nie mogę nie korzystać z internetu, a ten internet jednak te informacje mi forsuje, wpycha we mnie. Tak, tak jak kiedyś myśmy szukali informacji, szliśmy do kiosku kupić gazetę albo szliśmy na wykład, żeby posłuchać, tak teraz dostajemy powiadomienia i ta informacja ściga nas, żeby nam się wedrzeć w głowę i to my jesteśmy zwierzyną łowną, a nie w drugą stronę. Tak wygląda nasz świat, tak, tak, tak się zaczyna przyszłość. Mam wrażenie, że Liberated to jest taka gra, która stawia pewne ważne pytania, na które musimy sobie odpowiedzieć, albo wiedzieć, że nie chcemy znać odpowiedzi, ponieważ te pytania będą postawione i ktoś, jeżeli nie my, to na nie, na nie za nas odpowie. Takim największym chyba konfliktem, który tam rysujemy, to jest prywatność versus bezpieczeństwo, tak? I zwłaszcza w epoce w roku dwudziestym, w czasie pandemii jest to bardzo relevantne pytanie, ponieważ takie pytanie, takie pytania każdy z nas sobie musi zadać. Czy, czy zainstaluję śledzącą mnie aplikację, żeby być bardziej bezpieczny i wiedzieć, czy ma, byłem potencjalnie zarażony wirusem, tak? Znaczy to jest, to jest rzeczywistość i tych pytań będzie coraz więcej i wydaje mi się, że to jest najwyższy czas. I dobrze, że takich pytań, te pytania się pojawiają, ponieważ zaraz stracimy totalnie kontrolę, jeżeli już jej nie straciliśmy, nad naszą rzeczywistością i oddamy je, ją wielkim korporacjom i ich bazie wiedzy o nas i algorytmom, które tę, tą wiedzę wykorzystują. Mamy nadzieję, że dla naszego dobra, a bardzo często to dobro, dobra korporacji czy rządów. W Liberated generalnie takim rzeczą, która najbardziej chcieliśmy pokazać, jest kontrast, tak? I pokazujemy ten kontrast na trzech różnych poziomach. Taki pierwszy, najbardziej widoczny to oczywiście formuła czerni i bieli, tak? Czyli mamy dwa przesłane kolory czerni i biel, które zderzają się na kadrach komiksu. Tą drugą rzeczą oczywiście, co mówię, to jest, to jest zderzenie komiksu z grą, czyli z jednej strony mamy dynamiczną grę wideo, akcji, gdzie biegamy, strzelamy, chowamy się i tak dalej, versus statyczny kadr komiksu, tak? Czyli też mamy zderzenie statyki z dynamiką, no, no a w trzecim oczywiście to, o czym już mówiliśmy, czyli zderzenie takiej fundamentalnej koncepcji bezpieczeństwo versus prywatność, tak? Znaczy mamy tą klamrę opartą na kontraście. Co więcej, pokazywać naszą historię, ponieważ to są trudne pytania i trudne zagadnienia i często sami nie wiemy, co jest dobrą odpowiedzią na, na zadane pytanie, ale samo pytanie i proces myślowy, który przy nim idzie, jest ważny. To, to chcieliśmy tę historię pokazać, pokazać z różnych stron, tak żeby każdy gracz mógł sobie sam na te pytania odpowiedzieć. No jak tak sobie patrzyliśmy, że taka historia w czerni i bieli, która jest, która, która jest niejasna i pokazywana z różnych stron, no noir, tak, to jest klasyczna definicja noir, <laughs> czarnego kryminału, lata pięćdziesiąte, w związku z czym i ten noir przyjęliśmy w kresce, w konstrukcji fabuły i to była taka nasza referencja, a przez to też na przykład nasz cyberpunk, bo to, to jest gra bardzo cyberpunkowa, chyba jest jednym z nielicznych, jeżeli nie jedynym cyberpunkiem, który nie jest neonem, tak, który nie świeci neonami Tokio i tak dalej, tylko jest właśnie w czerni i bieli gdzieś w mieście, które żyje już w mroku.
W grze Niezwyciężony zdecydowaliśmy się na wprowadzenie stylistyki retrofuturystycznej, a dokładnie atompunku. Retrofuturyzm jest tak naprawdę bardzo szeroki. My operujemy w trochę węższym zakresie atompunkowym. Jest to stylistyka, która nawiązuje do faktycznych designów z okresu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego do sześćdziesiątego piątego, czyli zatrzymujemy się jeszcze w okresie przedkomputerowej. Wszystko jest duże, analogowe, dużo bardziej zrozumiałe w działaniu, bardziej takie fizyczne. To wszystko było realizowane w takiej bardzo analogowej, lampowej technologii, także przed erą cyfryzacji. I teraz patrzymy na taki, nie wiem, low-techowy świat i przenosimy się w przyszłość, w której właśnie na poziomie tej technologii myślimy o czymś bardzo futurystycznym, o zdobywaniu wszechświata tak naprawdę. Lem podszedł do tego bardzo, bardzo naukowo. Jest, jest, jest to hard sci-fi. No, naprawdę dużo, dużo, dużo czasu i przygotowań e, dokonał, żeby faktycznie spróbować zrobić taką symulację, co może na nas czekać. Nie to, co chcemy, żeby na nas czekało, że jakaś inna forma humanoidalna, tylko takie bardziej naukowe podejście do tego, co to może być i jak bardzo może nas zaskoczyć, ponieważ operujemy na co dzień taką projekcją. To, co znamy, i próbujemy to yy, stwistować i, i, i wrzucić gdzieś w kosmos i oczekiwać tego, ale no, Lem tutaj trochę gasi nasze takie naiwne zapędy i, i pokazuje, nie, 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 słuchajcie, tutaj znajdziecie chyba jednak coś innego i w tym jest jakaś taki, taka atrakcyjność, coś, co nas pociągnęło, ponieważ jest to super fajna alternatywa do opowiedzenia i co ciekawe, ta, ta wizja właśnie, wszystkie opisy, wydarzenia i całe to spotkanie nabiera takiego, takiego bardzo fizycznego, osobistego charakteru. Dużo rzeczy, o których pisał no, dziesiątki lat temu, znalazły jakieś odzwierciedlenie teraz w aktualnych technologiach. Jakimś takim najbardziej bezpośrednim przełożeniem zdaje się być opis e-booków. Lem pisał o po prostu urządzeniach, które wyświetlają jedną stronę i możemy sobie przewijać. No, jeden do jeden ktoś wziął po prostu opis i zrealizował. Więc jak najbardziej można powiedzieć, że Lem był proroczy, natomiast no, jest jeszcze jakaś doza tych wizji, które no, jeszcze nie mieliśmy okazji sprawdzić i to między, między innymi dotyczy właśnie naszych podróży kosmicznych. Ten temat jest nam jakby coraz bliższy. W zeszłym wieku, w drugiej połowie robiliśmy te nasze pierwsze kroki. Trochę przygasł temat, ale kosmos znowu jest na tapecie, ponieważ no, coraz odważniej sięgamy, mówimy o kolonizacji innych planet I te problemy, tematy, zagadnienia będą coraz dla nas powszechniejsze. Przekładamy to, co Lem chciał nam powiedzieć i mamy przyjemność rozpowszechnić jakby tą wizję jako super atrakcyjną, a jak będzie naprawdę, to zobaczymy. Może dożyjemy.
Seria ma pięć części, w porywach osiem tomów. Gra komputerowa opiera się na dwóch, do, w porywach do trzech pierwszych, pierwszych części na świecie wykreowanym tam, dlatego że Gamedecverse jest rzeczywistością rozwijającą się, to nie jest świat konstans. Można wyróżnić kilka charakterystycznych punktów. Bunt przyrody, technologie anty-G, technologie związane z grami, no i oczywiście no, zawód głównego bohatera, który jest bardzo charakterystyczny dla całej tej mojej sagi, czyli Gamedec, czyli człowiek, który jest prywatnym detektywem od gier, czyli zna się na grach, zna się na ludziach. Jeśli pojawia się problem w jakiejś grze, to się wzywa programistę, żeby znalazł ten problem, prawda? Zobaczył kod i tak dalej, ale kod gier przyszłości jest tak nieprawdopodobnie złożony i skomplikowany, że nadzorują te kody sztuczne inteligencje. I jeśli ktoś jest na tyle sprytny, żeby wrzucić tam jakiś bug, jakiś, jakiegoś robala, to tak naprawdę programista go nie znajdzie po prostu. Natomiast Gamedec znajdzie człowieka, który wrzucił, wrzucił ten bug. Ten bunt przyrody, który ja opisuję w Gamedecverse, to mi się wydawało jakiś czas temu, że przesadziłem, bo ja zacząłem pisać pierwszy tom w roku dwa tysiące drugim, więc już kawał czasu temu. I jak opisywałem trąby powietrzne w Polsce, to mi się wydawało, że to jest gruba, gruba przesada, bo przecież Polska nie ma odpowiedniego klimatu, żeby powstały tornada. Tymczasem już dzisiaj obserwujemy takie zjawiska pogodowe w Polsce. Kiedy opisywałem sytuację, w której wycieczka do lasu staje się niebezpieczna, możemy przynieść z tego lasu jakąś chorobę śmiertelną, kiedy nas ugryzie czy użądli jakiś owad, to też wydawało mi się, że to jest przesada. Tymczasem już dzisiaj ludzie się naprawdę boją kleszczy, które roznoszą wirusowe zapalenie mózgu. Jeśli by się trafił jakiś komar, który by zaczął to roznosić w Polsce, to już by zaczęło być naprawdę groźnie. Człowiek jest nieprawdopodobnie agresywny wobec przyrody i w sumie to się dziwię, że ona się jeszcze nie wściekła. Chociaż mamy COVID w tej chwili, czyli pandemię, a w zasadzie cały Gamedecverse opiera się na pandemii. Można powiedzieć, że w osiemdziesiąt lat przed wydarzeniami, które dzieją się w grze, była wielka pandemia, która w zasadzie zmieniła kształt rzeczywistości człowieka. Najpierw człowiek ma wizję i przedstawia tę wizję w postaci liter i słów. I każdy czytelnik to widzi inaczej. Kiedy ja zacząłem po raz pierwszy widzieć te wszystkie budynki, te wnętrza, te wiszące w powietrzu chodniki, zgodnie z tym, jak to sobie wyobrażałem, to rzeczywiście było wrażenie nieprawdopodobne, bo to się przeoblekło w ciało po prostu. Także wrażenie było fajne, ale jednocześnie musiałem trochę z tym walczyć, dlatego że i graficy, i, i designerzy, jak słyszą, że coś jest cyber, cyberpunkowego, to kojarzy im się z czymś mrocznym, z, z spadającym deszczem, z jakimś buntem, z dołem społecznym i tak dalej. Tymczasem w Gamedecverse tak nie jest. Gamedecverse jest wycieniowaną rzeczywistością, tam jest i, i mrok, ale też jest słońce, jest optymizm, jest pesymizm. Także cały czas um, Próbowałem korygować pewne rzeczy, tak żeby nie poszło to w pewien taki szablon.